Witam bardzo serdecznie ze słonecznego południa, popularnie zwanego Podkarpaciem. Od jakiegoś czasu chodzi nam po głowie pewien, wydaje się, bardzo ważny temat, który bardzo mocno się też uwypuklił na ostatniej konferencji, którą organizowaliśmy, który pokazał, że jednym z bardzo ważnych elementów, jakie w ankietach, które dopiero co przepisywałem, je, jakie uczestnicy konferencji zwracali uwagę, jest dobrostan psychiczny nas samych i naszych rodzin. Faktycznie jest to temat bardzo ważny w obecnych czasach, gdzie, mówię też do siebie, nasze tempo życia jest ogromne, czas, jaki poświęcamy na, na, na nasze działanie, jest naprawdę wielki i, i, i tak naprawdę sami jesteśmy sobie, można troszeczkę powiedzieć, winni tego, że mamy z tym kłopoty. Ty, tak naprawdę, żeby właśnie ten dobrostan psychiczny swój własny dbać, to specjaliści, a zresztą to nasze też naturalne jakby odruchy mówią, że powinniśmy robić trzy rzeczy. Pierwsza rzecz to jest kontakty międzyludzkie. Zdrowe kontakty, zdrowe rozmowy w rodzinie, z przyjaciółmi, ze znajomymi. Ale też drugi element to jest właśnie kontakt z naturą. Dlatego ja właśnie dzisiaj teraz jestem na wycieczce rowerowej z moim synem. Przejechaliśmy się przewietrzyć, a przy okazji też tutaj nagrywam to. I trzeci element, który jest też bardzo ważny, można powiedzieć, i ten element jest najłatwiej do wprowadzenia, to jest to, co, o czym dzisiaj chciałbym opowiedzieć. Jest to wdzięczność. E, wdzięczność jest częścią naszego dobrostanu psychicznego. Człowiek wdzięczny naprawdę jest człowiekiem szczęśliwym. E, pomyślmy sobie, wstajemy rano, patrzymy, jest, jestem, dziękuję za to, że mam kolejny dzień przed sobą. Mógłbym nie mieć. Patrzymy na współmałżonka, leży, być może rozczochrany, rozczochrana. Dziękuję, że jesteś, kochanie. Chrapie. No dziękuję, że chrapie, bo mógłby ten małżonek nie chrapać. Wlazłem w jakieś krzaczory, muszę stąd wyjść. Przychodzą dzieci z domu, do domu ze szkoły. Dziękuję wam, że jesteście. Dobrze, że jesteście, bo mogłoby was nie być. Można przytulić, pogłaskać. Ta cała wdzięczność daje nam, nam i tym, który, wobec których jesteśmy wdzięczni, ogromną, ogromny zastrzyk takiego zdrowego, zdrowej energii, zdrowego myślenia. I teraz przejdźmy do sedna, co ja bym chciał, żebyśmy robili. Chciałbym, żebyśmy właśnie zaczęli myśleć, ja to nazywam tygodniem, my to nazywamy tygodniem wdzięczności, właśnie o tym, w jaki sposób możemy sobie nawzajem w naszych społecznościach być wdzięcznymi sobie nawzajem, podziękować sobie nawzajem, w rodzinie, ale też w szkole. Zwróćmy na to uwagę. I mam taką propozycję. Zanim do tej propozycji, to chciałbym przedstawić właśnie pewną anegdotę związaną z wielkim naukowcem, Albert Einstein. Pewnego razu był na uczelni, prowadził wykład.
Yy, był już znany i napisał na tablicy jeden razy dziewięć równa się dziewięć, dwa razy dziewięć równa się osiemnaście i tak doszedł aż do dziesięć razy dziewięć, napisał dziewięćdziesiąt jeden. Wszyscy nagle, <laughs> haha, Albert Einstein się pomylił, tak, jest błąd. On poczekał, założył ręce, poczekał chwilę spokoju, na, aż się sala uspokoi, uciszy i mówi tak, słuchajcie, patrzcie. Rozwiązałem dziewięćdziesiąt procent zadania bezbłędnie. Nie pochwaliliście mnie. Nikt tego nawet nie zauważył. Popełniłem jeden mały błąd. To jest tam niewielka różnica. I wszyscy wyśmialiście mnie, zaatakowaliście. Patrzcie, jak to wygląda. I tego się spodziewajcie od życia. I właśnie ja mówię, że nie chciałbym, żebyśmy się tego spodziewali od życia. Chciałbym, żebyśmy zauważali te nie tylko te dziesięć procent błędów, bo to jest bardzo łatwo zauważyć te błędy w naszym życiu, w życiu naszych bliskich. Właśnie w naszym nie jest łatwo. Najłatwiej jest znaleźć błąd w życiu ludzi, którzy nas otaczają. Te dziesięć procent. Chciałbym, żebyśmy zauważali te dziewięćdziesiąt procent. Dlatego mam propozycję. Zróbmy sobie w domach naszych, możemy sobie zrobić taką sesję rodzinnego na przykład spotkania i wypisania dla każdego członka rodziny, w czym on jest mocny, w czym jest dobry. Same dobre rzeczy, same pozytywne. Co więcej, chciałbym, żebyśmy tak samo zrobili dla, w stosunku do naszych nauczycieli. Spotkajmy się. Ja jutro właśnie mam w planach zrobić dokładnie coś takiego. Wezmę mojego syna z piątej klasy i dwóch absolwentów, bo oni znają tych wszystkich nauczycieli, i wypiszemy dla naszych nauczycieli wszystkich, w czym oni są mocni, w czym, jacy są, jakie mają mocne strony, za co, jest, za co im dziękujemy. Tak? Zrobimy sobie taką, taką burzę mózgów, można powiedzieć. Taki, taki jest mój plan. I po co nam to? Pierwszy, pierwszy element, który chciałbym, żebyśmy w tym tygodniu wdzięczności się skoncentrowali, to po prostu przyjść do tych naszych nauczycieli i im powiedzieć to. Powiedzieć. Tak? Najprostsze, ale jednocześnie wymagające, ponieważ trzeba wykonać wysiłek, trzeba przyjść, trzeba się spotkać z człowiekiem. Bardzo skuteczna metoda yy, wyrażania wdzięczności i bycia szczęśliwym, tak na dobrą sprawę. Spotkanie z człowiekiem, relacje. Jeśli nam się to nie udaje, to przekażmy im to w inny sposób. Yy, właśnie tym naszym nauczycielom, bo oni nieraz mają, przeżywają bardzo trudne chwile w swoim zawodowym życiu. Wykonują pracę bardzo niewdzięczną nieraz i nieraz bardzo satysfakcjonującą. I różnie to bywa. Są górki i dołki, jak w życiu. Natomiast chciałbym, żebyśmy ich troszeczkę wzmocnili w, w tym, w tym tygodniu. Więc to, co proponuję, to wraz z tym filmikiem będzie załączony link do formularza, w którym będzie można właśnie nam wysłać. Oczywiście preferujemy kontakt międzyludzki. Jeżeli możecie, przyjdźcie do nauczyciela. Jeżeli nie możecie, to wypełnijcie ten formularz. Co my z tym zrobimy? Przygotujemy dla każdego z nauczycieli Pewien pakiet. Zapakujemy go w kopertę, na której będzie napisane imię, nazwisko i otworzyć w sytuacji kryzysowej. Tak? Właśnie po to to jest, że w momencie, gdy nauczyciel poczuje, że traci coś, tak? Przestaje wierzyć w, w to, co robi. Widzi, że obrywa tylko na przykład od, od rodziców, ale od rzeczywistości całej. To może sobie to poratować się tym, tym pakietem, tak? Pierwszą, pierwsza pomoc, czy jak to nazwiemy, yy, pakietem. Więc proszę Was, jeżeli nie możecie przyjść, wypełnijcie ten formularz. Zobaczymy, jaka będzie nasza skuteczność. To też nam pokaże, jak jesteśmy wdzięczni jako społeczność naszym nauczycielom, którzy wykonują dobrą robotę. I polecam zwłaszcza to, jeżeli nasz syn, nasza córka ma, ma na pieńku z jakimś nauczycielem, to tym bardziej zróbmy to. Porozmawiajmy z, tą, z, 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 tym, z tym naszym dzieckiem, co dobrego widzimy w tym nauczycielu. Nie ma ludzi, którzy robią wszystko źle. Nie ma. Jeżeli nie potrafimy znaleźć, to znaczy, że za słabo szukaliśmy. Znajdźmy to, wypiszmy, powiedzmy, a jeżeli nie możemy powiedzieć, to przekażmy to za pomocą formularza, czy też za pomocą po prostu Librusa, maila, czymkolwiek. I warto sobie jeszcze jedną rzecz uświadomić, yy, którą yy, mało kto sobie uświadamia, że obecnie, albo obecny czas, jaki mają nasze dzieci w tej szkole, w tych naszych szkołach, w przedszkolu, jest jedynym takim momentem w ich życiu, gdzie taka duża ilość różnorodnych osób, mamy osiemdziesiąt osób pracujących w Sterniku, że taka duża ilość różnorodnych osób, przeróżnych osobowości pracuje z nimi i zależy im na ich dobru. Naprawdę zależy im na ich dobru. To się już nigdy więcej nie wróci. Ja wiem, mam synów, jednego w liceum, drugiego na studia. Oni wspominają najlepiej czas spędzony w Sterniku. Naprawdę. I to bardzo często się powtarza w, w rozmowach z absolwentami. Ten czas nigdy się nie wróci. I na koniec pewna sentencja, która mnie pomogła zrozumieć, jak wdrażać w swoim życiu zmianę. To jest, brzmi ona tak. Niech twoje myśli staną się słowami. Niech twoje słowa staną się czynami. Twoje czyny zamienią się w nawyki, a nawyki odmienią twoje życie. Dziękuję. Bądźmy wdzięczni.